Jak rozwiązać nierówności wymierne? Jak je rozwiązywać? Otóż na dwóch przykładach postaram się Wam to przybliżyć. Pierwszy typ to taki, gdzie mamy po jednej stronie iloraz, po drugiej stronie 0. I teraz ważna rzecz. Jeśli wiemy, że ten iloraz jest większy bądź równy 0, czyli jest dodatni, to będzie nam wolno zamienić ten iloraz na iloczyn. Dlaczego? Jeśli iloraz tych liczb jest większy bądź równy 0, to iloczyn zachowuje się tak samo. Zwróćcie uwagę, że i iloczyn, i iloraz dwóch liczb dodatnich jest dodatni, dwóch ujemnych jest dodatni i dodatnia z ujemną jest ujemny. No dobrze, ale do rzeczy. Mając taką nierówność jak tutaj, musimy pamiętać o bardzo ważnej rzeczy, mianowicie o dziedzinie, o założeniach. Czyli mianownik, sprawdzam, do jakiej liczby mi się zeruje. Przyrównuję do zera mianownik, wyłączę x przed nawias, czyli tak, 0 mi zeruje, dwójeczka i minus dwójka. Czyli, kochani, dziedzina to są liczby rzeczywiste poza zerem, dwójką i minus dwójką. No dobrze, dziedzinę mamy z głowy, to teraz a propos tego iloczynu ilorazu. Jeśli wiem, że iloraz jest dodatni, większy bądź równy tu akurat, to iloczyn zachowuje się identycznie. Gdyby to kogoś nie przekonało, że ja tak sobie iloraz na iloczyn zamieniłam, to dla niedowiarków, no przecież możecie sobie pomnożyć tę nierówność przez mianownik do kwadratu. Można, bo wtedy znak nierówności się nie zmienia. Ważna rzecz a propos teraz mnożenie obustronne przez jakieś wyrażenie z x-em. Musimy być pewni, że to, przez co mnożymy, jest nieujemne. Tak? Więc stąd tutaj ten kwadrat zabezpiecza, że tutaj ten znak nierówności mi się nie zmieni, będzie ok. No dobrze, kochani, to już sobie nawet rozłożyłam. Jeśli chodzi o to, potrzebuję sobie policzyć deltę i mam tak, 36 minus 4 razy to minus 32, dostaję 4, x1 minus b, minus pierwiastek z delty na 2a, x2 plus pierwiastek z delty na 2a, to mam ile? Minus 2. No dobrze, ważna rzecz moim zdaniem, tę nierówność, tę tutaj zapiszę w postaci iloczynowej, czyli tak, tu mamy dwa pierwiastki, czyli będzie x plus 4, x odjąć minus 4 i x plus 2.
Natomiast tutaj, jak wyłączę x przed nawias, to tak jak tutaj, będę mieć x i tu będzie x plus 2, x minus 2. O. Hop. X plus 2 występuje tutaj w rozkładzie dwa razy. Więc jeszcze x, x plus 2 do kwadratu, x minus 2. I teraz wiem, że moimi pierwiastkami są tutaj 0, 2, minus 2 i minus 4. 0, minus 4 i 2 są pierwiastkami jednokrotnymi. Minus 2 to pierwiastek dwukrotny. Ma to spore znaczenie przy rysowaniu wykresu. Tutaj mamy nierówność wielomianową. Zaznaczam te wszystkie liczby, czyli tak minus 4, minus 2, 0 i 2. Zaczynamy rysować. Może wiecie, co jeszcze zaznaczę? To, co wyrzuciłam z dziedziny, żeby już wiedziała. 0, 2, minus 2. 0, 2, minus 2 to są liczby, które wypadają z dziedziny. I teraz zaczynamy rysować od góry wtedy, kiedy przy najwyższej potędze w tym wielomianie jest współczynnik dodatni. No to jest x na plusie, x na plusie do kwadratu, x, więc na pewno przy x, przy najwyższej potędze jest liczba dodatnia. I teraz tak, i idziemy, dochodzimy do dwójki. Dwójka jest pierwiastkiem jednokrotnym, to przebijamy, dochodzimy do zera. 0 jest jednokrotne, przebijamy, dochodzimy do minus dwójki. Minus dwójka jest pierwiastkiem dwukrotnym, więc odbijamy i minus czwórka jest jednokrotny, to przebijamy. Ponieważ jest większe lub równe, to tutaj to brakujące kółeczko na pewno będzie zamalowane. Pozostałe są otwarte ze względu na dziedzinę. Jaki fragment tutaj tego wykresu jest większy bądź równy 0? Większy bądź równy 0, powyżej osi albo na osi, to mamy tu i tu i tu. Czyli x należy od minus 4 do minus 2, w sumie od minus 2 do 0, w sumie od 2 do nieskończoności. Gdyby podsumować, pamiętajcie, dziedzina, założenia, mianownik, szalenie istotne, czyli to jest tutaj. Jeśli mamy iloraz, może i tu po drugiej stronie 0, możemy zamienić to na iloczyn tych liczb. Ewentualnie możemy pomnożyć, ale przez mianownik do kwadratu dostaniecie wtedy i tak to samo. Nie wolno mnożyć przez mianownik po prostu, bo nie wiecie, czy x jest dodatni, czy ujemny i czy znak nierówności nam się czasem nie zmieni.
Po rozpisaniu tego na czynniki, czyli policzyłam deltę i zapisałam ten trójmian w postaci iloczynowej. Tutaj ten wielomian rozłożyłam na czynniki, czyli wyłączyłam x przed nawias i jeszcze x kwadrat minus 4 też rozłożyłam na czynniki. Okazało się, że jeden pierwiastek jest dwukrotny, dlatego tutaj nie przebiłam osi, czyli jak rysujemy powiedzmy w cudzysłowie tą falę, nie przebiłam osi, kiedy jest parzystokrotny. Zaczęłam od góry, bo przy najwyższej potędze byłby współczynnik dodatni. Przy minus czwórce kółeczko jest zamalowane, no bo taki jest znak nierówności. Pozostałe nawiasy są otwarte tylko dlatego, że te liczby wypadły z dziedziny. No dobrze. No to teraz tak sobie myślę. Nie wiem, czy się wyrobię z tym zadaniem. Tutaj. No nic, zobaczymy. Hop. Tutaj. Oczywiście, kluczowe w tym drugim podpunkcie jest dziedzina. Pozwolicie, że już tutaj na piechotę napiszę, że x nie może być dwójką, bo tutaj zerwałby ten mianownik. I jedną drugą, bo jedna druga zerwałaby ten mianownik. Więc dziedzina to są rzeczywiste poza jedną drugą i poza dwójeczką. Jeśli trafimy taką nierówność, to musimy wszystko przenieść na jedną stronę i sprowadzić do wspólnego mianownika i mieć znów taką postać jak w tym przykładzie przed chwilą. Co by tu zrobić, kochani? Myślę, że najpierw to tę jedynkę zamienię, że to na wspólny mianownik, czyli zrobię, że jedynka to jest 2x minus 1 przez 2x minus 1, czyli będę mieć 3. 2x minus 1 odjąć 2x minus 1, 2x minus 1 i jeszcze przeniosę 1x minus 2 większe 0. Tutaj wspólny mianownik dla tych już mam. To będzie tak, moi drodzy. Minus 2x na pewno będzie. I jeszcze 3 odjąć minus 1. Zobaczcie, tutaj uwaga na znaki, to będzie plus, czyli będzie plus 4. Sprowadzę do wspólnego mianownika, czyli wspólnym mianownikiem będzie iloczyn tych mianowników. I tak, tu razy to mnożę, czyli mam minus 2x plus 4 razy x minus 2, tak, tutaj, ponieważ no, rozszerzam no, maksymalnie, więc ten ułamek mnożę przez x minus 2 i licznik mianownik, a tutaj i licznik mianownik mnożę przez 2x minus 1, czyli jest odjąć 2x minus 1. Hop.
Teraz muszę spokojnie ogarnąć licznik, czyli będę mieć minus 2x kwadrat plus 4x. Tu też będzie plus 4x i będzie odjąć 8, a tu będzie odjąć 2x plus 1, zmienione znaki. Czyli dostajemy minus 2x kwadrat plus ile? 8 plus 6x minus 7, 2x minus 1. Mianownik oczywiście nie wymnażam, bo już mam ładnie rozłożony. No dobrze, to tutaj potrzebuję policzyć deltę, czyli będzie to tak. 36 minus 4 razy minus 2 razy minus 7. No moi drodzy, moja delta będzie ujemna. Będę mieć 36, odjąć 56. To tak naprawdę ten licznik jest nierozkładalny. Zamienię iloraz na iloczyn. To powinno być większe od zera. No i kochani, okazało się, że to jest nierozkładalne, więc tutaj nie mam żadnych pierwiastków. Wiem, że tutaj jest jedna druga i dwójeczka. Ponadto, czy zaczynam od góry, czy od dołu? Ja tutaj sobie przy nich zrobię od razu kółeczko otwarte. One są jednokrotne. I teraz zobaczcie, tu jest x, tu jest 2x, a tu jest minus 2x kwadrat. Po wymnożeniu na pewno przy najwyższej potędze, czyli przy x do czwartej będzie coś na minusie. Więc zaczynam od dołu. One są jednokrotne, więc przebijam. Mamy większe od zera, powyżej osi, czyli tu. Gdyby jednak ten trójmian okazał się i rozłożył mi się jakoś, to musiałabym czuwać tutaj wszystkie pierwiastki dobrze zaznaczyć, zobaczyć, czy czasem któryś nie jest dwukrotny. No to chyba tyle. Więc gdybym miała podsumować, szalenie ważna jest dziedzina. Potem, jeśli nasza nierówność ma postać jakiegoś dodawania, odejmowania jakichś takich wyrażeń, które są ułamkami, x są i w liczniku, i w mianowniku, to musimy wszystko przenieść na jedną stronę i sprowadzić do wspólnego mianownika i kiedy już będziemy mieć iloraz większy od zera, czy mniejszy od zera, zamieniamy ten iloraz na iloczyn. Jeśli już od razu na początku będziemy mieć iloraz większy czy mniejszy od zera, możemy od razu zamienić na iloczyn.